I tak, kochani, chciałam jeszcze poruszyć jeden temat z OB. Dokładnie tego, jak bardzo ktoś chce wyjść z ciała. Jest tak, że im bardziej naciskamy, im mocniej, znaczy na takiego chama chcemy wyjść w OB i chcemy za bardzo, to jest kompletnie przynosi odwrotne skutki. U mnie to było właśnie też tak, że co prawda ja ćwiczyłam bardzo dużo, bo potrafiłam ćwiczyć dzień w dzień i to mocno, strasznie mocno chciałam, dużo ćwiczyłam. Z jednej strony te ćwiczenia to wszystko dobrze, bo przybliżało mnie, ale często było tak, że byłam już w medytacji, w głębokim relaksie i tak dalej i było to tak, że ja wyczekiwałam. Będąc już w takiej głębokiej relaksacji, w transie, ja powinnam być takim biernym obserwatorem, czyli relaks, spokój, obserwuję i odrzucam myśli, ale nie identyfikuję się z nimi, nie wchodzę w te myśli, nie zastanawiam się, nie daję żadnych uczuć, energii tym myślom, ani nie daję rozpoznać, że na nie zwracam uwagę, no nie, bo wtedy to też szlak trafia, bo my mamy być biernymi, cichymi obserwatorami. Jeżeli jakieś emocje się pokazują z naszej strony, zwrócimy uwagę na jakieś te myśli, zaczniemy o nich myśleć, zaczną w nas one poruszać jakieś emocje, to po prostu szlak to trafia i koniec z wychodzeniem z OB, no bo to po prostu idzie wszystko do początku. Dlatego musimy być takimi cichutkimi, biernymi obserwatorami, który ani mruru, mru, mru, ani okiem, ani paluszkiem, ani gałko oczno, ani kichnięciem, ani językiem nic nie poruszacie, nie ma was. Tak jakbyście, czyli musicie, czyli tak naprawdę wasze ciało musi być tak, jakby spało. Nic nie słyszało, nic nie widziało, na nic nie reaguje. To jest bardzo ważne, kochani. I umysłem, psychiką, myśleniem to samo. Tak jakby wasze ciało, umysł spał, więc musicie oszukać, no, wasz umysł musicie oszukać, że wy śpicie. On będzie w różne sposoby wasz testował. Jakiś hipnogag pokaże się, przypuśćmy hipnogogi wzrokowe i słuchowe, czyli niby no, śpicie, dalej macie to świadomość, utrzymujecie, I raptem wpada mamuśka przez drzwi do pokoju, tarmosi was na tym łóżku i wstawaj, wstawaj, bo musisz wstawać już do szkoły albo coś tam, coś tam. Wam to się będzie wydawać bardzo realne i to będzie bardzo realne, nawet bardzo, bardzo. Wy musicie to po prostu przetrwać, nie zareagować. Wy w tym momencie nie możecie zareagować na to, ani wiadomo, słyszeć to będziecie, czuć to będziecie też bardzo realnie, jakby to rzeczywiście twoja mama, żona, kochanka, czy ktoś tam wparował, no nie, ale nie możecie zareagować. Kompletnie nie możecie zareagować. Po prostu pień, głuchy, ślepy i tak dalej, no nie, bo jak zareagujecie, to wszystko leci energia w dół i koniec od początku. Tak samo jak ja miałam na przykład demona, mi się raptem w hipnogogach jakiś demon pokazał, nos w nos ze mną, patrzy mi w oczy, ja mu w oczy, no nie? I taki zły patrzy się, a ja sobie, wiecie, ja już na tyle świadoma, już tyle 3 lata ćwiczyłam, to sobie myślę, aha, no na pewno, wystraszysz mnie i coś tam do niego weź, spadaj, no nie? I on się rozpłynął i od tamtej pory mijają mnie już hipnogogów nie mam, wibracji, halucynacji, niczego nie mam. Od tej pory właśnie co się zmierzyłam z tym strachem, z tym demonem, z tą iluzją tego demona, no nie? Bo to jest iluzja, to nie jest nic realnego podczas hipnogogów. I kochani, to jest tak, że starając się o OB, bardzo ważna jest intencja. Intencja pochodząca prosto z serducha i z umysłu. Ważne jest, by otworzyć serce i umysł przez OB, bo te dwa organy są bardzo ważne. Nie chodzi o serce bite, ogólnie o takie duchowe serce i umysł. Musimy otworzyć serce i połączyć je z otwartym umysłem. Pamiętajcie, zamknięty umysł, jeżeli macie jakieś wątpliwości, nie wierzycie do końca w OB i tak dalej, to jest zamknięty umysł, nieotwarty, wtedy jest ciężej, no nie? Czyli, a jak wyjdę, się przekonam, a jak wyjdę, to się przekonam i zobaczę. Nie, to nie tak, to nie na takiej zasadzie, kochani. Jak wierzysz, to doświadczysz. Doświadczasz tego, w co wierzysz, nie inaczej. Więc pamiętajcie, musi umysł być otwarty, żeby doświadczyć czegoś. Co więcej, serce. Serce też musicie mieć otwarte, czyli wierzyć, ufać temu i żeby was to poprowadziło. To są bardzo ważne wskazówki, no nie? Co więcej, za bardzo chcieć, za bardzo, bardzo chcieć i tak się wymuszać to też jest niedobrze, bo to idzie w przeciwnym skutku. Ja bywało właśnie tak, że jak leżałam, były te hipnogogi, wszystko, a ja się już emocjonowałam, Boże, coś się dzieje, Boże, coś się dzieje i tak staram się nie emocjonować, zrelaksować, ale się kurde patrzę, obserwuję, co się dzieje, Boże, ruszyło się coś. To nas cofa, no nie? Nie możemy emocjonować się, to nas cofa. Albo było tak, o już coś się dzieje i I już chciałam wtedy jeszcze mocniej, jeszcze tak na siłę, już, już wytrzymam, wytrzymam, już na siłę. I to tak na chama, na siłę starałam się tak jak, nie wiem, jak to nawet ująć. Tak po prostu za bardzo, chciałam za bardzo i to mnie też nie chciało puścić wtedy, no nie? A jak bywało tak, że ja po prostu dawałam intencję i bardzo tego pragnęłam, bardzo tego chciałam, kładłam się, przeczekałam, wiadomo, to bywało, że ciutkę potrafiłam przysypiać, ocknęłam. I było tak, że po prostu nawet nie wiem, kiedy wychodziłam. Tak właśnie takich spontanicznych OB, gdzie kładłam się do OB i raptem budziłam się w OB, było bardzo, bardzo, bardzo dużo. Bo po prostu ja na przykład często kładłam się jak do OB, ale z taką intencją wyjdę z ciała, ale co ma być, to będzie, już tego nie wymuszam, z takim relaksem utrzymywałam, ile weszło tą świadomość. Starałam się rozbujać tą wyobraźnię, że jakby ruszam już ciałem astralnym i tak dalej. To też właśnie poruszało wtedy moje ciało astralne i szybciej wychodziłam, no nie? Więc takiego wymuszania na chama, takiego wyczekiwania. Najgorsze jest, że wy jesteście w stanie relaksu i wy wyczekujecie. Nie może być takie wyczekiwanie, no nie? Napięcie takie. I te napięcie, wyczekiwanie powoduje, że też nie wyjdziecie, no bo wy macie w sobie te napięcie, którego nie chcecie puścić, wyczekując, no nie? Czyli tu musi być całkowity relaks, całkowita obserwacja, ale bez emocji, bez napięcia, spokój. To musi być bezwładne, bezwładne ciało i tak jakby bezwładny umysł, no nie? Ale po prostu świadomy. I wtedy idzie łatwo, no nie? Ja tego długo, długi, ja mi zanim to zrozumiałam, to mi zajęło chyba ze 3 lata właśnie i zaczęłam wtedy po 3 latach wychodzić. Każdy mówił to też inaczej, każdy mi tłumaczył inaczej, po swojemu. To mi po prostu, ja to wiedziałam, rozumiałam, ale nie umiałam tego zrozumieć w praktyce, no nie? Dlatego warto medytować, często medytować. Wy z czasem zrozumiecie, medytując, leżąc, jakie stany przychodzą, czyli o, jest delikatny stan relaksacji, później już poczujecie, kiedy, po jakim czasie wchodziłam w głębszy stan relaksacji, zauważycie, po jakim czasie i kiedy i jak wygląda trans i będziecie wiedzieli, w jakim stanie, w jakim momencie jesteście i jak daleko od OB, no nie? No, myślę, że też na tyle. Pamiętajcie, napięcie, wyczekiwanie, stres, jakieś emocje i tak dalej oddalają, bo to wtedy wy spinacie się i wyczekujecie, a tutaj musi być pełen relaks i tak dalej. No nic, kochani, miłego dnia bądź wieczora.